Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj trening pleców, także zaczynamy.
Także dzisiaj mały teścik, uchwyt, który jest własnością Kacpra, którego serdecznie pozdrawiam. Sam wyraził zgodę na to, aby go stestować. No w mojej opinii jest troszeczkę lipa, ten kąt, jaki jest zachowany przy tym uchwycie, nie jest taki, jak ja bym chciał. Tutaj Wam mogę porównać z uchwytem, który jest uchwytem profesjonalnym. Jak widzicie, dużo mniejszy kąt, również mniejszy drążek i tutaj jest naprawdę rewelacja, a tutaj mamy lipę. No cóż, takie rzeczy się zdarzają, ale za to odnalazłem swój ulubiony, ulubiony drążek. Jest to, nawet nie pamiętam jak się nazywa, ale jest to taki uchwyt na plecy. Według mnie no rewelacja. Jest to teraz mój ulubiony uchwyt, którym będę robił plecki. Jak wiecie, czekam sobie na bramę, także ten wyciąg idzie na sprzedaż. Służył mi dość długo, ale mimo wszystko chcę zostać przy bramie. Na razie zakupiłem ten model jeszcze, o który prosiliście, ten za 1000 zł, także sprawdzimy sobie i również będzie w okazyjnej cenie za jakiś czas do wyrwania, jak już przyjdzie brama, którą docelowo chcę zakupić, o której już wiele razy mówiłem. Trzeba poczekać, wstrzymać się, zobaczyć, co tam nowego oni też stworzą z tego modelu. Taki na miejscu możecie sami sobie odpowiedzieć, jaka jest jakość po takim długim czasie, jak ja je użytkuję. Ja jestem mega zadowolony, każdemu śmiało polecam ten sprzęcik, bo jest naprawdę sztosem. A jeśli chcecie potrenować ze mną, to zapraszam do kontaktu i się umówimy, jeśli ktoś nie ma daleko. Fajnie by było trening z widzem zrobić. Ja tu jeszcze borykam się z kontuzją w odcinku szyjnym, coś mi wlazło i nie chcę wyleźć, ale to takie uroki sportu po prostu na macie. Jak wiecie, trzeba się trochę posiłować i gdzieś ciężko w lewą stronę patrzeć, także ten trening jest jaki jest, ważne, że jest lekki, bo lekki, ale żeby coś tam jeszcze dopompować. Teraz też jest bardzo gorąco, dzisiaj mieliśmy 30 stopni, także Także jest naprawdę ciepło. Ja tutaj sobie używam wiatraka, ale on też nie robi rewelacji. Musiałbym założyć klimatyzację, ale to być może w przyszłym roku na pewno wszystko będziecie widzieć. Także co, łyczek wody. Coś tu trzeba ogarnąć, bo w korytarzu mamy ciemno. Trzeba zmienić lampę. Jak widzicie, ja już sobie tutaj ogarnąłem półeczki i w miarę to się wszystko skrywa ze sobą. Chciałem tak troszeczkę inaczej, nie żeby wszystkie były w jednej linii. I jest jak jest. Będzie więcej sprzętu, to będziemy przerabiać, a w przyszłości, jak się skończy już budowa, to zrobimy profesjonalny warsztat i będzie też coś dla majsterkowiczów oczywiście, sorry za przejęzyczenie, ale już po treningu trochę zmęczony, także ja się z wami żegnam, dzięki za uwagę, pamiętajcie i siemanko.